I są takie przewinienia, gdzie się od razu dostaje czerwoną i do domu. To jest kwota, od której ty przestajesz płacić, a zaczyna Krankenkasse. No, w Szwajcarii jest inaczej. Z brutto jest jakieś, powiedzmy, 30, od 32 do 36 na godzinę brutto franków. Czyli można przyjąć, że to jest jakieś tam 34,5 euro. Nie ma żadnego Zeitkonta czy innych takich wymysłów. Jak są nadgodziny, to ci normalnie płacą za nadgodziny, a nie przelewają to na Zeitkonto i z nadgodzin robią zwykłe godziny. Są obostrzenia. Są obostrzenia. Trzeba mieć hełm obowiązkowo. Nie ma, zmiłuj się. Okulary drugie. Jedne mam, to jeszcze drugie. Maskę z nosem, żeby wirusa nie rozprzestrzeniać. Rękawice, odblask, spodnie długie, buty S3. Wszystkie przepisy w BHP muszą być spełnione. Chodzi i sprawdza. Są przewinienia, że się dostaje ostrzeżenie, potem żółtą kartkę i czerwoną, czyli do domu. Są takie przewinienia, gdzie się dostaje od razu żółtą, a potem czerwoną i do domu. I są takie przewinienia, gdzie się od razu dostaje czerwoną i do domu. No niestety, ale nie można pracować w krótkim rękawie. Dlatego ja mam t-shirta i tu mam takie specjalne takie rękawy, które się zakłada, żeby było, że długie są. Dzięki temu tu jest przewiew i są jednocześnie długie. Hier ist fajne. Okay.
Ktoś tam się mnie pytał w zapytaniach, <clears throat> żeby porównać zarobki w Niemczech, w Szwajcarii, kulturę. <laughs> No to mówiłem już na ten temat, wydaje mi się, w filmach. No ale skoro jest takie pytanie, no to odpowiem oczywiście, no. Jakie są zarobki w Niemczech, a jakie w Polsce? No, ogólnie rzecz biorąc, jakie w Szwajcarii, jakie w Niemczech, a jakie w Niemczech, a jakie w Szwajcarii. Ogólnie rzecz biorąc, w Szwajcarii zarobi się dwa razy więcej. Oczywiście zarobki nie są dwa razy większe, są więcej niż dwa razy większe, no ale też pewne koszty, które są w Niemczech pokrywane z naszej pensji brutto, w Szwajcarii nie są pokrywane. Mam tutaj na myśli Krankenkasse, która kosztuje średnio około 250 do 300 to maks. To już najwięcej. Znaczy na pewno można sobie wynająć tam i za 500, i za 600 Krankenkasse można sobie wziąć, ale ja mówię o takiej po prostu, no, którą najtańszej, którą musisz mieć, nie? Z tymi niezbędnymi rzeczami. No jak ktoś tam chce więcej, to nie wiem, jednoosobowy pokój w szpitalu, karetkę, położyć śmigłowcem, bo na górze zesłab, no to może sobie wykupić dodatkowe opcje, które tam odpowiednio kosztują. Poza tym to no, też na cenę Krankenkasy wpływa franczyza, czyli jest to, co to jest ta franczyza? No to jest kwota, od której ty przestajesz płacić, a zaczyna Krankenkasse. Ponieważ w Szwajcarii to nie jest tak jak w Polsce czy w Niemczech, że chorujesz, idziesz do lekarza i tam sprawdzają, czy jesteś ubezpieczony. Jak jesteś ubezpieczony, to nic cię nie interesuje, wszystko ma za darmo. No, w Szwajcarii jest inaczej.
W Szwajcarii do pewnej kwoty płacisz ty, a powyżej pewnej kwoty płaci Krankenkasse. No to jakie to są kwoty? No to mogą być kwoty od 500 franków do 2,5 tysiąca.
Trzymaj się prawej.
Czyli powiedzmy zachorujesz i idziesz do lekarza. <clears throat> Lekarz cię przyjmuje, wypisuje ci receptę. No i powiedzmy, że ta wizyta
Za 800 metrów trzymaj się prawej.
kosztuje 150 franków. Więc na koniec miesiąca na owe 150 franków otrzymasz rachunek. No i teraz, jeśli to jest twój pierwszy rachunek w tym roku, no to trzeba wyjąć 150 franków i zapłacić. No i tyle. I to jest koniec. Natomiast, żebym nie przegapił zjazdu, bo jadę tędy pierwszy raz. Na Biel muszę jechać, czyli tutaj. No i płacisz te 150 franków, no i to tyle, no i rachunek chowasz do koperty i trzymasz cały rok. Jeśli więcej już do lekarza w tym roku nie pójdziesz, no to tyle, no Krankenkasse trzeba płacić tak jak się płaciło, rachunek za wizytę u lekarza trzeba zapłacić i to wszystko. <clears throat> Natomiast no, jak zachorujesz poważniej, na tyle, że koszty leczenia przekroczą tą franczyzę, czyli powiedzmy, sorry, że tak ten przerywam, ale muszę patrzeć, gdzie jechać, bo zmieniłem to mieszkanie i wracam tędy pierwszy raz. Muszę uważać, żeby się tutaj nie zamotać. Co to ja mówiłem? Aha, jak zachorujesz poważniej, no to wtedy wiadomo, no wizyt u lekarza jest więcej i tak dalej, i tak dalej, więc tych rachunków jest więcej. Czy tam powiedzmy jakbyś do szpitala trafił, no to wtedy do kwoty tej franczyzy, czyli powiedzmy do, czy ten jeden ma 500, czy drugi ma 2,5 tysiąca, do tej kwoty płacisz sam, a powyżej tej kwoty <clears throat> za leczenie płaci Krankenkasse twoje.
I mnie ten system bardzo się podoba, bo po pierwsze, no, że służba zdrowia jest tak zwana służba zdrowia, czyli lekarze, szpitale w Szwajcarii są prywatne, więc no, lekarzowi zależy na tym, żebyś ty był z jego usług zadowolony, bo drugi raz nie przyjdziesz. Tak samo szpitalowi na tym zależy, żebyś ty był zadowolony, żeby szpital miał dobrą markę. Znaczy zarobki są większe jak w Niemczech. No myślę, że jakieś o jakieś 150% do 200. To też zależy dla kogo, nie? No bo w Niemczech jak nie jesteś zameldowany, nie mieszkasz na terenie Niemiec, to przysługuje ci tak zwana dieta, którą płaci rząd dla pracowników z zagranicy i ta dieta wynosi 60-70 euro dziennie. W Szwajcarii też jest taka dieta, ale ona jest niezwiązana z dotacją rządu do pracowników z zagranicy, tylko związana jest z tym, że jest wymóg, że jeśli masz dojazd do pracy powyżej pewnej odległości, to jest tam coś 20 parę kilometrów, to ci przysługuje dodatek na dojazd. No i tutaj też jest taka dieta, ona jest niewielka. Dla elektryków przynajmniej, nie wiem jak w innych zawodach, słyszałem, że w innych zawodach są większe diety, ale dla elektryków, no ja tu zawsze dostaję, jak w ogóle agencja dietę płaci, to 16 franków dziennie. No, natomiast brutto jest jakieś powiedzmy 30, od 32 do 36 na godzinę brutto franków. Czyli można przyjąć, że to jest jakieś tam 34,5 euro brutto na godzinę. No to jeśli by porównać z zarobkami Niemca, który tam ma, nie wiem, 18 czy 17, elektryk ma w Niemczech brutto, może i 20, może i tam gdzieś, nie wiem, w Hamburgu, to jest możliwe. No to jak mu się od tego wszystko podlicza, to mu zostanie z tych 20, nie wiem ile, 14, 13, 14, może 15, no, ale to maks 15. No ale diety nie ma. Diety nie ma, więc jak w Szwajcarii zarobi 27, 28 netto, no to jest drugie tyle.
No ale wiadomo, musisz sobie płacić sam za mieszkanie w Szwajcarii. W Niemczech z tej diety też musisz sobie płacić za mieszkanie. Ceny mieszkań są porównywalne. No takie są różnice w zarobkach. No, ja wolę pracować w Szwajcarii. Szczególnie jak się dobrze trafi, że jest po 10 godzin. Tutaj nie ma żadnego Zeitkonta czy innych takich wymysłów. Jak są nadgodziny, to ci normalnie płacą za nadgodziny, a nie przelewają to na Zeitkonto i z nadgodzin robią zwykłe godziny. No ja powiem wam, wolę pracować w Szwajcarii, ponieważ no, w takich większych firmach, nie mówię w małych firmach, bo w małych firmach to jest różnie, raz jest fajnie, raz jest kiepsko. Ale w dużych firmach, na dużych budowach, no to atmosfera w pracy jest też taka fajna, taka luzacka, przyjemna. Nigdy roboty specjalnie tam nie ściga. No ja powiem, że ja w Szwajcarii po 10 godzinach pracy jestem dużo mniej zmęczony jak w Niemczech po 8. No bo tam jest cały czas jakaś taka presja, żeby robić, żeby robić, żeby robić. A tutaj tak nie ma. To za każdy robi swoim tempem, wiadomo, nie stoi, nie siedzi, ale też no nie zasuwa. Dlatego ja wolę pracować w Szwajcarii, tym bardziej, że się więcej zarabia, nie? Mniej się robi, więcej się zarabia. No taki troszkę ewenement szwajcarski. A jeśli chodzi o kulturę, jaka kultura jest, jacy ludzie są, no ja wiem. Wydaje mi się, że wszyscy są podobni, no. No może w Niemczech szef tak bardziej, nie wiem, tak bardziej szefuje. Tak bardziej z góry patrzy, bo mu się wydaje coś tam, nie wiem, może to taka, wydaje mi się, że to też takie trochę niemieckie podejście, że szef to szef, no to. Tutaj w Szwajcarii szef, no to raczej taki bardziej kolega, nie? Jak szef. Ale wiadomo, to wszystko zależy też, na kogo się trafi, no. Czasem trafisz na fajnych ludzi, a czasem trafisz na jakiegoś głupka. Mnie się zdarzyło trafić na takiego Szwajcara, rodowitego Szwajcara, z dziada pradziada, bo to było słychać po jego mowie i po wyglądzie. No to wygląda, jakby był granatem od pługa oderwany, od tych owiec, co tam wypasał w górach. I zrobili go szefem Paru elektryków, no i tak widziałem, że tak głowę wysoko nosi i tak wszystkich pouczał, mnie też pouczał. Jak, co i mam się zachować, dlaczego raz się spóźniłem do pracy, bo zaspałem normalnie, nie? I przychodzę i nic nie zmyślam, że był korek na drodze czy coś. Tylko normalnie mówię, że zaspałem, nie? O, to mu się nie spodobało. Mówi, to niedobrze, że ty nie zadzwoniłeś do mnie wcześniej. Wiesz, to tak nie możesz się spóźniać do pracy i mnie nie informować o tym, bo ja nie wiem, co się stało. Może wypadek miałeś samochodowy, może to, może tamto. I taką lekcję poglądową mi nakłada do głowy. A to był piątek, ostatni dzień w pracy, w tej firmie już. Już nigdy więcej nie przyszedłbym do niego. A on mi robi lekcje poglądowe, jak ja się mam zachować i co ja mam zrobić, <laughs> kiedy się spóźniam do pracy, no. No ale nic nie gadałem, no co będę mu gadał. No powiedziałem tak, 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 no szefie, tak, tak. Następnym razem tak zrobię, no. Wiele osób, które przyjadą do Szwajcarii, może zaskoczyć budownictwo, szczególnie na wioskach. Na wioskach jest bardzo mało nowych domów. Większość domów to są XVIII-XIX wieczne domy, które w XVIII, a nawet i XIX wieku były piękne i okazałe. I gospodarz na pewno mógł się pochwalić, że ma taki wspaniały dom. Ale dzisiaj to są już rudery. Tam jest wszystko drewniane, tam wszystko skrzypi. Tam łazienki są podorabiane, byle jak, byle gdzie, bo w tych czasach nikt w ogóle nawet nie przypuszczał, że kiedyś w domu będzie miał rolnik łazienkę. I to, co jest poniszczone, wszystko, to tu nikt tego jakoś specjalnie nie konserwuje, nie maluje, nie dba. Tak jak było 50 czy 100 lat temu, tak jest dalej. I w wielu domach tak rolnicy mają. Taki rolnik, co tutaj ma parę hektarów ziemi, to są miliony franków. No, jak ja bym był takim rolnikiem, to bym to wszystko sprzedał w pierony i wyjechał z tą kasą gdzieś. Niekoniecznie ze Szwajcarii, być może do miasta bym gdzieś. No nie wiem, no. A on to uprawia to pole i mieszka w tym starym domu. No tak robią, no.
Taka kultura. Kultura jest taka, jak u nas wychowanie w rodzinie katolickiej. Tak samo tutaj się wychowuje dziecko, że wszystko co szwajcarskie to jest najlepsze. I absolutnie państwa szwajcarskiego nie wolno okłamywać, oszukiwać i zachowywać się nie tak. I należy kupować produkty tylko i wyłącznie szwajcarskie, bo to są produkty najlepsze. A te z zagranicy to raz, że nie są najlepsze, a dwa, że są z zagranicy i kupować ich nie należy. I wielu Szwajcarów, większość Szwajcarów, tak właśnie do tego podchodzi. I pomimo, że tu są sklepy Lidla czy Aldiego, to wcale nie znaczy, że <clears throat> te sklepy szwajcarskie drogie nie mają klientów, wręcz przeciwnie, jak najbardziej mają. Zresztą w Lidlu i w Aldim też są produkty, które są oznaczane flagą szwajcarską, żeby klient wiedział, że jak chce kupić szwajcarskie, to tutaj też takie są. No ale tak czy owak, normalny Szwajcar to do Lidla nie pójdzie. A jak do Lidla można pójść, jak to jest nie szwajcarska sieć handlowa, że to nie nasze. Myśmy się musieli zgodzić na to, żeby ta sieć weszła, bo wywierano na Szwajcarię naciski. Tośmy się zgodzili, ale kupować tam nie będziemy. <laughs> No tak, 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 tak myśli Szwajcar i tak robi Szwajcar.
What the fuck?
Zbliżasz się do skrętu w prawo.
Ja wiem, że ktoś powie, o, żeby to tak w Polsce było. Nie, to nie jest możliwe. To jest wychowanie z dziada, pradziada, od dziecka się dziecku wkłada do głowy, tak jak w Polsce wkłada się do głowy wychowanie katolickie, tak tutaj się wkłada właśnie to. I później taki człowiek, on nie jest w stanie inaczej w ogóle myśleć.
He said, all you have to do is get some good grass and roll it every day for 600 years.